Bez mikrofonu, ja i tak się spóźnię, z mikrofonem nie będę gadać. Witam wszystkich bardzo serdecznie na bardzo ważnej uroczystości dzisiaj. Witam księdza Jerzego Bogacewicza, naszych gości, których zaprosiliśmy. Serdecznie panią dyrektor Eugenię Wasiluk, przepraszam. Panią dyrektor szkoły naszej tutaj. Witam serdecznie rodziców. Bardzo mi miło się spotkać z Państwem po tak długiej nieobecności w naszym budynku. Co prawda byliście Państwo na dole, czekaliście na dzieci, ale dzisiaj dzieciaczki przygotowały Wam niespodziankę. Bardzo intensywnie pracowały, także myślę, że nawet jak będą jakieś niedociągnięcia, to myślę, że będziecie wyrozumiali. Dziękuję, że wszyscy Państwo przyszliście. Bardzo mi miło Państwa gościć. Witam serdecznie dzieciaczki, witam moich pracowników, nauczycieli i pracowników przedszkola.